Prezentuję gołąbka o numerze dwanaście dwadzieścia jeden. Rewelacyjna samica, która wywodzi się z gołębi Vandenabele, czyli od strony ojca, zresztą i od strony matki również. Ojciec, ojciec tej samicy został kupiony od Marcina Palucha i Bożeny Paluch w dwa tysiące osiemnastym roku. A matka, matka tej samicy to jest samica o numerze osiem sześć siedem, której siostra dwanaście zero jeden latała takie konkursy jak pierwszy, pierwszy, drugi, czwarty, piąty, dziesiąty, czternasty na siedem tysięcy gołębi, dziesiąty na, na siedem tysięcy, piąty na pięć tysięcy, dwudziesty trzeci na siedem tysięcy, trzydziesty konkurs na dziewięć tysięcy, pięćdziesiąty konkurs na, na pięć tysięcy z hakiem gołębi. Samica, czyli siostra, siostra jej matki, została sprzedana za Chin za, za bardzo duże pieniądze, także rewelacyjna samica, która też się wywodzi z gołębi Vandenabele. No i ta, i ta właśnie dziewczynka też potwierdziła wartość tych gołębi, bo e, samiczka, która, która no, taka pupilka mojego brata, która naprawdę bardzo dobrze, dobrze latała. Jak była młoda, zdobyła trzy konkursy, w tym miała drugi konkurs. Jak y, gołębi, gołębi y, y, loty rocznych zrobiła osiem konkursów. Z tym, że po pierwszej pięćsetce, która siadła z tej pięćsetki też druga, y, posłaliśmy ją na Rosendal, który był z, z, z strasznym wiatrem, bo to prędkość była około dwóch tysięcy, no i ona, i ona nam nie przyleciała. No i troszeczkę rozpaczaliśmy, że w głupi sposób straciliśmy gołębia, ale po tygodniu albo po dziesięciu dniach wróciła. Po czym jak wróciła, to jeszcze zrobiła szósty konkurs, siedemnasty, szósty zaznaczę z następnego Rosendala, który nie był tak wieczny. Także, także naprawdę rewelacyjny gołąb i rewelacyjne pochodzenie potwierdza to też to, jak ten gołąb siada. Także naprawdę polecam, super samica. Jeżeli chodzi o charakter, też super i, i naprawdę bardzo uparta.